Dzisiaj Wam opowiem o przyszłości. Tak, ku pocieszeniu serca. Jeżeli by jakieś serce było smutne, to wydaje mi się, że w tych słowach, które powiem, znajdzie pocieszenie. Przyszłość jest piękna. I to przyszłość nie taka daleka. Przyszłość poznałem poprzez loty na holu z Bogiem. Na holu, za nadgarstek mnie chwyta. <clears throat> Czytaliście moją pierwszą książkę Miłość i wolność poza ciałem? Opisuję tam osobę, gigant on-ona, bo nie znałem jeszcze jego identu. I latałem z nim na holu, nie? Takie dopalacza aż ma, tyle ma mocy, nie? To jest Bóg. Bóg, którego jedno z imion to jest Jahwe. <laughs> Jahwunio. Także poznałem w ten sposób, poprzez lot z nim na holu do przyszłości. Dla niego to żadne. To jest nic dla niego. Dla mnie, żebym się nie rozstrajał. Żebym się w czasie lotu nie rozstrajał. Dla mnie to jest wyczyn. Dla niego sam to, ten lot to jest nic. Ma wgląd. Poznałem również przyszłość poprzez spotykanie samego siebie z przyszłości. Przyszłości, która się... Zaraz do tego wrócę. I poznałem przyszłość poprzez spojrzenie na mapy. Można powiedzieć geopolityczne. Na mapy przyszłego świata. Teraz postaram się to tak w miarę, bo ja lubię być dokładny, nie? Postaram się dokładnie to jeszcze raz przeżyć, także żeby każdy możliwy szczegół Wam przekazać. No to tak, może od najłatwiejszego. No od razu mówię, mi nie jest łatwo o tym mówić, nie. O ile inne tematy, czy tam jakieś pytania nawet trącające jakąś głęboką filozofię, w miarę tam odpowiem, to tutaj przyszłość jest związana po prostu z moją osobą, nie? No, nie poznałem przyszłości Jana Kowalskiego, czy Nowaka, czy Kaczyńskiego. No bo dlaczego? No bo w ogóle w OB człowiek poznaje to, co jest dla niego atrakcyjne, to jest to, co go ciekawi, nie?
Podawane są mu informacje od wyższych istot na jego temat. Na temat podróżnika. No, <clears throat> niektóre po prostu informacje są no, zbyt osobiste, nawet intymne. Tak można powiedzieć. No. I dlatego mi jest ciężko jakoś tak. A jednocześnie chciałbym wszystko powiedzieć, tak, żeby to był jakiś spójny obraz. Nie chcę nic ukrywać. Nie. Dobra. Pierwszy. Lot na holu. <clears throat> Bóg mało co mówi. Rzadko używa słów, a jak powie, to tak, że wejdzie w serce. Człowiek to zrozumie i ci się ciepło zrobi. Chwycił mnie za nadgarstek. Chciałem poznać przyszłość, bo martwiłem się o swoje zdrowie fizyczne. To był akurat czas, kiedy miałem taką mocniejszą kontuzję. Nie w wyniku ćwiczeń, w wyniku ciężkiej pracy na budowie. No i martwiłem się, nie? Mówię, kurwa, no nie jestem jeszcze taki stary, już mi się posypało wszystko. Nie. Teraz jestem zdrowy, wszystko się zagoiło samo, bez chodzenia po lekarzach. <laughs> Tak na marginesie. Wziął mnie na hol i pociągnął mnie. Momentalnie zdjął teksturę pierwszego planu, pojawi się horyzont, cyk, jesteśmy na tym horyzoncie i za horyzontem pach, glob ziemi, już po zmianach. Cała ziemia ze złota, błyszcząca. Cała ziemia na poziomie wibracji Królestwa Niebieskiego. Zejdzie Królestwo Niebieskie, zejdzie na ziemię. Bóg wywyższy ziemię na swój poziom, na poziom Boga. Jak ktoś mówi, że już jest Królestwo Niebieskie, to po prostu, kurwa, albo sam siebie pociesza, albo nie rozumie, albo po prostu, no, bluźni, głupoty gada. Idź, jedź, kurwa, do Syrii, powiedz to ludziom. Albo jedź teraz na Ukrainę, kurwa, najlepiej. Powiedz, że jest Królestwo Boże. No. <clears throat> Nie. To jest końcówka panowania otchłani. Tak to na tą chwilę wygląda. Syf jest jak skurwysyn dla mnie. Ale to się skończy. I będzie tak, jak powinno być. Będziemy my ludzie dziedzicami ziemi. I będziemy wywyższeni na poziom Boga. Zobaczycie. To jest pewne. To zrozumiałem podczas tego lotu. Dobrze, teraz spotkania z samym sobą. To tak.
To może zacznę od tego łatwiejszego spotkania. No trudno mi jest o tym mówić, kuźwa. I też pewnie nie wiem, czy wszystko powiem, bo jestem po prostu, no taki. No nieważne, kurwa. Spotkałem samego siebie tuż po zmianach. Był cały podekscytowany. On był cały taki... On mi powiedział tak. Boże, jak... Nie powiedział Boże. Jak oni nas kochają. Jacy oni są dla nas dobrzy. My mamy wszystko. Wszystko nam dali. No i tutaj powiedział pewne informacje <clears throat> dość mocno osobiste. Chuj, zostawiam to dla siebie. To był ja tuż po zmianach. Powiedział, że Bóg spełnił nasze najskrytsze marzenia. Wszystko nam dali. Wszystko. Nie będzie tak, że ktoś będzie coś pragnął, bo będzie to miał. Inne spotkanie z samym sobą. No to już będzie kurwa z grubej rury. To był ja, już nie tuż po zmianach, tylko już tak dobrze <laughs> zaklimatyzowany. Ubrany w srebrną szatę. Coś jak kontusz, coś jak strój papieża. Srebrna, lekko błyszcząca, sztywne płótno. Pas materiałowy. I mówił wierszem. Normalnie do mnie mówił wierszem. Ja się tak na niego patrzę. Kurwa. Normalnie w szoku. Zawierał w sobie identy wszystkich moich ja. I to naraz. Mnie na przykład, jak ktoś spotka w poza, no to najprawdopodobniej zobaczy ident obecnego ja. Odbitkę mnie. A ten ja z przyszłości był już pozbierany do kupy maksymalnie. Wszystkie aspekty zbite. Mocna, mocna istota. I ja tak do niego, kuźwa, no postaram się jak najwięcej dowiedzieć, nie? Tak podchwytliwie zadałem mu pytania. Pierwsze pytanie mu zadałem, jak masz na imię? Jak masz na imię? Pewnie powie, kuźwa, apostoł, 10. korona, jesse, nie? A może się dowiem jeszcze jakiegoś innego imienia o sobie. <clears throat> A on mi powiedział tak inteligentnie i to powiedział wierszem, że po prostu z nóg mi ścięło. Ja nie powtórzę tego wiersza, nie jestem w stanie.
Sam sens mogę tylko spróbować powtórzyć. On powiedział tak, jak się zapytałem, jak masz na imię, on: mam wiele imion, bo jest wielu we mnie. Na imię mi osoby, bo jest mnie wielu. Nie jestem jeden. Ja tego nie powtórzę. Nie jestem w stanie. Potem się go zapytałem, a kim jesteś? Czym się zajmujesz? Ten ja i tamten ja byli zadowoleni, szczęśliwi, uśmiechnięci. Może ja teraz powinienem taki być szczęśliwy, <laughs> jak to opowiadam. No nie potrafię udawać, nie? Nie to, że jestem jakiś nieszczęśliwy, tylko no nie będę się michy chachał do kamery głupio, nie? On mi powiedział... <clears throat> On mi powiedział nazwę pewnej profesji, która będzie dziedzicem pewnego obszaru na ziemi. O! Co można nazwać coś takiego jak car. Tak. Nie padło to słowo, ale dało się odczuć car, papież, władca, król, ale pewnego obszaru. Tylko żeby to było dobrze zrozumiałe, bo polityków nie będzie takich władców jak teraz. Nie. To będą opieki, to będą strefy opieki. Zaraz wam powiem właśnie o mapach geopolitycznych. Można tak powiedzieć geopolityczne. Ziemia będzie nam w ogóle dana przez Boga. Będziemy dziedzicami Boga. Dziedzicami Królestwa Niebieskiego, które zejdzie tutaj. I ziemia zostanie rozdzielona. Podzielona po prostu. Bóg Ojciec odda swoje wpływy. Maksymalnie wszystkie. I wyniesie ziemię na boski wymiar. No mi przypadnie dosyć duży kawałek ziemi. Tak. Cała Rosja. <laughs> Cała Rosja. No dobra, powiem, jak on siebie nazwał, tylko żeby to było dobrze odebrane, bo w tej chwili to nie jest czas, no to może powinienem wcześniej o tym powiedzieć. Tak, bo widzicie, co się dzieje, kuźwa, na tej Ukrainie, co się dzieje z Putinem, nie? On tak żartobliwie powiedział, że on jest Władimir Putin. <laughs> Ale dał mi po prostu w ten sposób do zrozumienia, że jest władcą pewnego obszaru, nie? I ten obszar to jest cała Rosja. To przypominało... <clears throat> Dobra, to teraz opowiem całą mapę.
Albo jeszcze nie skończyłem wszystkiego na temat spotkania z nim, nie? Wiecie, ja jestem niedowiarek. Mi jest trudno uwierzyć w to. Teraz napływa do mojej świadomości. Niektóre rzeczy z opóźnieniem napływają do świadomości. Nie wiem, dlaczego człowiek ich nie chce przyjąć. Zbyt trudne są. Potem zrobiłem z nim flash impact. Wiecie, co to jest flash impact? Fuzja dwóch ja. On wyraził zgodę. Ten ja z przyszłości, nie? Wskoczyłem w niego i stałem się nim. Poczułem, jak to jest być nim. Mapy geopolityczne przyszłego świata będą przyszłej, no nie świata, bo tutaj akurat widziałem pewien duży obszar, można powiedzieć, prawie całą Euroazję. Polska <clears throat> zostanie wyniesiona. Widziałem otoczoną, Polska była otoczona takim białym, jasnym światłem i wyniesiona pośród innych. I jej wpływy, jej strefa opieki, bo to nie będą już politycy, nie. To będą opiekunowie. Jej strefa opieki rozciągała się poprzez cały były blok wschodni. Autentycznie Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria, była Jugosławia, bez Grecji. I takim pasem przez całą Rosję, aż do Morza Japońskiego. To będą wpływy. To będzie strefa opieki jednego z apostołów. Dobrze ja to powiedziałem? No nie wiem, kurwa. Powiedział Władimir Putin. Zobaczymy, jak to będzie. Kto zostanie w tej rzeczywistości przyszłej, no to możemy się o coś założyć. Tylko o co? Jak już wszystko będziemy mieć. Tak wygląda przyszłość. Jest piękna. Będziemy żyć na poziomie Boga. Będziemy mieć wszystko. Będziemy kuźwa szczęśliwi. Nie będzie wojen, nie będzie zagrożeń. Nie będzie potrzeb.